Witajcie w nowym roku. Wiem, że obiecałam w noworocznym odcinku pytania i odpowiedzi, ale no nie przygotowałam się jeszcze do tego odcinka. Yy, w sensie, że po prostu nie ogarnęłam wszystkich tych pytań waszych, bo jest ich bardzo dużo, zarówno na yy, YouTubie pod filmem, yy, tak jak i w wiadomościach prywatnych, na Messengerze i, i w jakichś tam wiadomościach na innych, no różnymi sposobami te pytania były zadawane, więc powoli je ogarniam i obiecuję w najbliższym czasie, być może w następnym <laughs> odcinku, e, odpowiedzieć na wszystko. A tymczasem jesteśmy po świętach, po sylwestrach, po tym takim dziwnym czasie, chociaż przed nami jeszcze Trzech Króli, więc też macie długi weekend, my nie mamy. <laughs> Ale jesteśmy po tym takim głupim czasie, bo codziennie mi się wydawało, że jest sobota lub niedziela. Chyba wielu osobom tak się wydawało, kto miał długi weekend. I no ale u nas praca jest codziennie, niczym się nie różni, czy to niedziela, czy środa. Zrobić trzeba i tyle. No i dzisiaj przyszła pora na niebieską. Nie dawało nam się złapać, ale dzisiaj Karol ją tutaj zamknął, o tutaj w tym malutkim kawałeczku. O, tu jest puszczona taśma. Ale ona nie chciała do niego podejść, żeby ją na linkę wziąć, a ja przyszłam na spokojnie. Postawiłam jej wiadro z burakami pastewnymi i podeszła, założyłam jej linkę jakoś bez żadnego tam problemu. Ona już po prostu wie, że Karol ją łapie do jakichś tam różnych nieprzyjemnych rzeczy. E, więc zabieramy ją dzisiaj do domu, do stodoły, do Florki i do e, tej jałówki młodej. No i co? No zabieramy ją, bo już trochę jest zimno, chociaż ona jakoś tam mocno nie marznie, ale, ale to już nie są warunki dla niej i nam będzie wygodniej, bo tu trzeba nosić i siano, i treściwe, i o wodę się martwić, bo zamarza w paniaku, więc e, będzie nam dużo wygodniej, jak ona będzie w stodole. Udało się. Ale nie powiem, naszarpaliśmy się. <laughs> No, Karol gorzej. Chociaż mnie też przeciągnęła ładnie. Ona będzie tutaj uczepiona, bo ona by biła Florkę i tą jałóweczkę, której dałam na imię Magia. Chociaż Karol nazywa ją Marzenka. <laughs> Więc jest magia Marzenka. <laughs> Nie wiem dlaczego. No, dziewczyny sobie przypominają. Sobie przypominają, że się znają. No, ale niestety niebieska musi być uczepiona. Trudno, taki jej charakter. Taka już jest i ten. Jeszcze nie chce pić, jest w szoku na razie. Wieczorkiem dostanie treściwe. O. Konie się tłuką, trzeba wyprowadzać. Więc pędzę. A wy dziewczyny grzecznie tutaj. Dzisiaj wyprowadzamy kobyłki pierwszy raz na nowe pastwisko, tu gdzie stały konie, wszystkie przez całe lato. Prr, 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 prr. Wiki, najpierw trzeba zamknąć, spokojnie.
Dobra.
Trzy, cztery. Burza sama się lonżuje. To jest kurdupel. Prrr. Wiki, poszalej też trochę. A zawsze się tak cieszą, jak na, na każde nowe miejsce, jak się wypuszcza, to... <laughs> Hamuj, człowieku. Zdarzenie czołowe, nie. <laughs> No i tutaj mają bliżej do koni. O, aż bąki puszcza. Burza. No stąd mają blisko do Iskry i Kai. Przecież się znacie, głuptasy. Baliśmy się wypuścić je na cały tutaj ten wybieg. No, chcemy tak stopniowo, żeby trochę poznały to miejsce. To jest wariat. Tyle energii. Stoją na samym sianku.
Co koniu wyścigowy? Co Burzunia? Co kochanie? W ogóle y, Burza <laughs> wymienia zęby mleczne. I teraz śmiesznie wyglądała ostatnio, bo nie miała dwóch górnych jedynek. <laughs> I to zauważył wujek i mówi, że y, Wiki wybiła zęby dla Burzy. My w panice <laughs> do niej. A się okazało, że ona dopiero wymienia jedynki. Ale szatan. Ona się wydaje taka niepozorna, ale potrafi. O, wow, woda. Pićku. W ogóle one strasznie mało piją. Wiadro naraz na obie. No jeszcze musimy podłączyć prąd tutaj, żeby sobie przypomniały, bo one chodziły yy, ostatnio. Zaraz one chodziły, no ostatnio bardzo długo u wujka. W, w ogrodzeniu drewnianym. Co myszka? Co moja myszka, moja kochana? Pokaż zęby. Burza. <laughs> I ten, no i też właśnie nie chcieliśmy tam bezpośrednio przy krajówce ich puszczać. Yy, żeby, o, piękne jedynki <laughs> nowe rosną. <laughs> Trochę nieumyte zęby, tak? No już teraz te jedynki są wielkie. A były takie równo z dziąsłami, to śmiesznie wyglądała jak przedszkolak. No i nie chcemy ich puszczać bezpośrednio przy krajówce. Niech sobie przypomną, co to prąd. Co, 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 ty na mnie tutaj nie wskakuj. Patrzcie, sianko jedzie. O matko, sianko jedzie. <laughs> No co mi tutaj chuchasz? Burza! Idź gryź. Wiki. Zaraz będzie sianko. Ostatnio były straszne wichury, więc nawet kilka dni one nie były wypuszczane. Bo po prostu było strach, czy jakieś gałęzie nie spadną, czy jakiś płot się nie połamie. Też gałęzie na pastuch spadały, więc bezpieczniej było ich nie wypuszczać w ogóle. Pobiegały to jeść teraz.
Patrzcie, to tak prąd.
<laughs>
Dziś pokazałem się.
Od wczoraj wypróbowuję trawokulki. Dostałam kilka porcji od znajomej. Wygląda to jak wysłodki w sumie, tylko że pachnie ziołami. To się namacza na noc. I wczoraj jedną porcję już dałam dla Iskry i Kai, ale yy, stały i wąchały. Więc dopiero teraz pójdę sprawdzić, czy zjadły. Yy, a po namoczeniu wygląda to tak. Trochę wygląda to jak końska kupa, więc się nie dziwię, że się zastanawiały, czy to jeść. <laughs> Pokuś, idź mi stąd. Wymieszałam im to z płatkami z owsa. No i dzisiaj drugą porcję im daję i sprawdzę, czy zjadły przez noc to, co dostały wczoraj. Ogólnie pachnie to ziołami, ale po namoczeniu to pachnie jak milion torebek yy, za, za, zanurzonych, zalanych wrzątkiem yy, takich ziołowych herbatek. No po prostu tak intensywny zapach ziół, że aż się w głowie <laughs> kręci. Bardzo fajny zapach. Mm. No i dostałam kilka takich porcji. Jeżeli one dzisiaj to zjadły, to myślę, że troszkę im zamówię yy, tych trawokulek. Ale idę sprawdzić najpierw, czy zjadły. Patrzcie, jaką mieliśmy wichurę tutaj. Przesunęło całą szklarnię. I to o jakieś półtora metra z tej strony. No, ten wiatr... Yy... O, szklarnia wraca na swoje miejsce. Ale numer. <laughs> A ja się zmartwiłam, kogo prosić, kilku chłopów o pomoc do przestawienia. <laughs> Dobrze, że w środku truskawki schowałam, to doniczki zatrzymały, tak by odleciała całkiem. O matko, ale tam, żeby na ten trafiła. Ale numer. No ta wichura, co była ostatnio chyba w całej Polsce zresztą, no to narobiła nam tutaj problemów. O, weszło. Dobra, dobra! No tutaj idealnie tu jest. Jeszcze tamtą stronę trochę. No, no. Dobra! Git! I stoi na swoim miejscu. Matko! Ale tutaj, nie wiem, no, będzie trzeba może jakoś poziom jeszcze złapać. Ale to już będziemy się martwić może wiosną. <laughs> Uff. Jestem już u dziewczyn. Idę sprawdzić, czy wyjadły. Ło, chyba im smakowało.
<laughs> No i co? Co, Kajunia? Smakuje ci, aha! Dobra, to już wam nasypuję. No, u Iskry więcej owsa się trafiło. Ważne, że yy, smakuje im. I ważne, żeby się przyzwyczaiły. No, wcinają. Pasuje. Iskra jak zwykle chce grzebać w wiaderku, dlatego też wiaderka dla koni muszą być zawieszone, bo one chciałyby grzebać w paszy i wywracają wiaderka. No jak grzebią w sianku, to też je mm, marnują, bo jak zdepczą, no to też już później nie chcą jeść, dlatego są paśniki. Dlatego konie to muszą jeść z naczyń, z paśników i z karmników i tak dalej. No i rozczesałam te wstrętne yy, cosie u Kajuni. Już tydzień ma piękną grzywę i, i to popryskałam jakąś tam odżywką yy, do pielęgnacji włosów dla psów, bo mam taką dla Loli do czesania. I bardzo fajnie, yy, bo po tej odżywce w ogóle ten włos się nie zbija znowu w ten taki kołtun. Więc yy, wyszła nam na ludzi Kajunia. Okej, idę teraz nalewać im wodę. I Karol teraz karmi krowy, konie, rozdaje wszystkim siano. I już mamy w sumie... A, jeszcze kury i króliki. Nie, tylko kury. <laughs> I już mamy w sumie po obrządkach dzisiaj. Dobrze, że wczoraj zabraliśmy niebieską, bo w nocy stała się zima. W końcu. W końcu jest pięknie, w końcu jest słońce. Bo u nas na Podlasiu to jest rzadkość. Z tego, co widzę na zdjęciach z całej Polski, to wszędzie było słońce, mam wrażenie, tylko nie u nas. Krówki tak fajnie wszystkie stały rano e, bokiem do słońca, wygrzewały się. Przywiozłam im trochę dalej belę, bo tutaj nie ma takiego wiatru. Troszkę, troszeczkę wieje, no ale w porównaniu jak tam, tam, mm, o tam, taki jest, taki przeciąg zawsze jest najgorszy. To tutaj praktycznie nie wieje w ogóle. Wstawię im jeszcze zaraz belę słomy do leżenia i gotowe. I krowy ogarnięte.
Dzisiaj Karol wywoził obornik z koziarni. A... Sky! Więc krowy i konie musiały być zamknięte tutaj na kwaterce. Ale właśnie, no Sky się strasznie denerwuje, bo przyniosłam im marchewkę. Zaraz je wypuszczę wszystkie. Idźcie jeść! A wy chodźcie tu, chłopaki. Chodźcie. Och. Trzeba im dawać na kilka kupek zawsze. Prr, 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 prr. O. Chodź tu, Zefir. Kuba, jedz sobie tam. Co za zamieszanie. Oni nie potrafią jeść normalnie. Ja nic nie mam w wiadrze, Zefu. Tam masz trzecią kubkę. Chodź, pokażę ci. Lalka, wiśnia, Etyl, kraska, mama Muminka, Samba, Montana, Mysza, Byku, Luna, Buba, Arizona, Zośka, Salsa. Wszyscy, wszystkie obecne. No, jecie, jecie. Sky y, jest tutaj jakby najbardziej dominujący. No i on łazi w tą i z powrotem i wszystkich przegania i każdy od niego musi uciekać. Byś, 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 byś! O nie, Etyl idzie. <laughs> Ostatnio w ogóle przyjechałam dać siano. Zostawiłam traktor tak tu w połowie drogi. No i tam, gdzie widać tą wierzbę, jest nasz staw, z którego one piją. Był mróz i poszłam zrobić przerębel. No i zrobiłam, wracam. A tam przy traktorze Etyl się czochra o duże koło i po prostu tak bujał trzydziestką, że myślałam, że będzie po niej, <laughs> że wywróci w ogóle. Byku, ja nic nie mam. Byku, byku, ja nic nie mam. Idźcie, macie tam sobie belę.
O, znaczy teren. Wszystko się dzisiaj udało elegancko. Ja tutaj zamykam. Aha. Krowa poszła jeść marchewki. Tutaj mamy dużo zaburzeń osobowości. Niektóre zwierzęta w naszym gospodarstwie myślą, że są innego gatunku. To marchew dla koni, byku! Oczywiście marchew jest bardzo zdrowa dla krów również. Więc... Aha, wszystkie już teraz <laughs> lasą. E, więc jak najbardziej wskazana. E, szczególnie ze względu na dużą zawartość karotenu, to jest przy rozrodzie wskazana. Klacz na przy... O! Ale Montana mało nie dostała po, po głowie od Skaja. Mm, przy rozrodzie klacze, jeżeli się planuje zaźrebiać, to przynajmniej z dwa miesiące dobrze jest dawać marchew. No tak przynajmniej mi podpowiadali inni hodowcy koni i weterynarz. O. Jejku, jaka ta Zocha jest. Zosia, byś, byś! Moja kochana, <laughs> jak ona jest duża. Tak ogromna, a brzuch po prostu tuż nad ziemią. Ona się bardzo wypasła, bo w ubiegłym sezonie poroniła i no i przez cały sezon nie karmiła nikogo, więc tylko jadła i rosła wszerz. Lecę, lecę, lecę chłopakom obiad podawać po całym dniu pracy. Krówki też dostały gratisową belę dodatkową i wszyscy szczęśliwi. Pora wstawić okna przed zimą. Od jutra ma się zacząć zima, śnieżyce i tak dalej. Ta temperatura, pogoda, która jest teraz, to nie można tego nazwać zimą. Ale od jutra już ma być śnieżnie bardzo mocno, zobaczymy. Więc y, trzeba zadbać o kurki. Muszę wstawić im okno w kurniku, bo tam jest w tej chwili siatka, którą y, na noc za zasłaniam kocem. <laughs> Wiadomo, robiło się wszystko oby szybciej, no ale teraz to już poważna sprawa. Jak zobaczyłam w prognozach te śnieżyce i tak dalej, to już wstawię im okienko, które zawsze lato spędza w koziar- na koziarni.
A na zimę przynoszę je. No i oczywiście muszę je umyć, yy, dlatego żeby... Nie dlatego, żeby och, ach, kurki miały czysto, chociaż to też, ale chodzi o to, żeby było jasno w kurniku, prawda, bo kurki bardzo lubią jasno, słoneczko i nawet wieczorem specjalnie im się pali mm, światło. Więc lecę z tą robotą. No, koguty już się cieszą. Coś z tego będzie. Fajnie się odmyło. E, teraz okno wygląda tak. <laughs> Na noc. Na dzień jest tak odsłaniane. Idę szukać końcówek, żeby odkręcić kocyk pogryziony przez myszy. Wentylacja przynajmniej była. <laughs> I, i spróbuję przykręcić okienko. I tak kury mogą zimować spokojnie. Okna pomyte. Tutaj e, zawsze co roku robimy tak, że robimy coś takiego. E, deszcz tu i tak nie pada, bo jest dach. Śnieg, no jak jest mega zawieja, no to czasem trochę nawieje, ale to, to nieważne. E, musi być wentylacja, więc zawsze zostawiamy taką szczelinę tutaj. E, no, na pewno teraz będzie dużo cieplej, ale jednocześnie będzie wentylacja, więc spoko. No i w samą porę. To jest trzydzieści sekund pada. Już jest biało. Więc kury mają elegancko. W końcu będzie zima. Laura tak czeka, żeby było biało i codziennie lepić bałwana.